Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na sierpień. Rozpoczynamy i chciałabym dziękować Wam oczywiście, tak jak zawsze, za to, że subskrybujecie, że się dzielicie kanałem, że jesteście, oglądacie, komentujecie. Chciałam też przypomnieć o losowaniu, czyli będziemy mieli piętnaście tysięcy i wówczas będzie losowanie. Możecie oczywiście zobaczyć u góry tutaj w rogu znajduje się taka informacja o tym, że można jeszcze wziąć udział w losowaniu dwóch talii tarota. One obie talie są nowe. Taka zachęta, żeby może zainteresować się i samemu zacząć trochę czytać karty, tak po prostu dla siebie, bo to też przynosi dużo korzyści, tak? Uruchamiamy wtedy intuicję i tak myślę, że popularyzacja tarota może być bardzo pomocna dla wielu osób. Oprócz tego zapraszam jeszcze na kurs. Kurs będzie online odczytu planu duszy. No i chciałabym, żebyście wzięli w nim udział, jeżeli jesteście zainteresowani. Tutaj też na ekranie widzicie informacje na stronie internetowej w w w kropka plan duszy kropka p l. Znajduje się bardzo dużo informacji, można tam też zgłoszenie wypełnić, można też zapłacić za kurs. Jeśli potrzebujecie też indywidualnych czytań, jakiejś sesji, to zapraszam, tam też są wszystkie dane. Mój adres mailowy też widać na ekranie info kropka plan duszy kropka p l. Także to mniej więcej tyle na ten moment. I jeszcze wspomnę o książce, którą przetłumaczyłam i ona właściwie jest gotowa, tylko jeszcze trwają właśnie rozmowy z osobami, które będą drukować lub będzie ona opublikowana na w w w kropka lulu kropka com. Ale o tym dam jeszcze znać w osobnym filmie, przedstawię i poinformuję Was o tym, dla tych oczywiście wszystkich, którzy chcieliby tą książkę kupić. Ok, no to w zasadzie tyle i życzę wszystkim miłego oglądania. Witam wszystkie skorpiony w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Najpierw zobaczymy, jaka jest główna energia i potem zobaczymy, co się wokół tej energii poukłada, jak się tutaj zapowiada sierpień. Jakie możemy zadać sobie pytania, na co zwrócić uwagę, co jest istotne dla skorpionów i nie tylko słonecznych. Ok? Zobaczmy.
Mm, dwa miecze. <laughs> Wow, dwa miecze to znaczy, że wybieramy, tak? Jest więcej niż jeden wybór. I jeśli mamy już coś więcej niż jedno, to już wtedy potrzebujemy się zastanowić. I tutaj to tak wygląda, że się zastanawiamy i właściwie nie wiemy, co z tym zrobić. Um, tutaj coś jest na rzeczy, w sensie niemożliwości podjęcia decyzji, jest jakiś impas. Jedno drugiemu może zaprzeczać. Z jednej strony chcielibyśmy, a z drugiej się boimy, albo jest coś, stoi, jest coś, co stoi na przeszkodzie. Tutaj trzeba do tego podejść z mądrością i być może właśnie nic na siłę. Być może to nie jest właściwy czas na podejmowanie jakichś ważnych decyzji, czy w ogóle jakichś decyzji, tak? Zresztą mamy sierpień, to taki czas jest właściwie trochę leniwy, ciepło, relaks, nabieranie siły na kolejny rok. Myślę, że to może być też przyczyną tego, że być może nie jest to najlepszy czas na to, żeby podejmować jakieś decyzje, żeby tutaj wchodzić też w jakieś rozmowy, jakieś ważne rzeczy, które chcielibyście może zrobić w przyszłości. Ta niemożność, możecie tego doświadczyć na różnych poziomach, tak? To może być zablokowana komunikacja też, brak komunikacji, to może być jakiś problem, jakieś informacje nie przychodzą, ktoś do kogoś nie może zadzwonić, jakoś coś się przedłuża w każdym razie. I zobaczymy, co wokół tego i jak to się będzie mogło rozwinąć, tak? Zobaczymy, jak to dalej się poukłada. Przygotowałam akurat dla Was talię Anna K. Bardzo fajna talia. Ma dużo słońca, ale też dużo ciemności, tak powiem o niej. Zobaczymy, co ona, Anna K. nam tutaj chce powiedzieć. Jeszcze ją tak potasuję trochę lepiej, w sensie dokładniej. Jeszcze raz. I poprosimy o wyjaśnienie tego, co może się pojawić, o jakieś wskazówki, informacje, czego unikać, co będzie ważne, istotne, czy to w pracy, czy w relacjach, czy w ogóle w naszym życiu prywatnym, dotyczącym kreatywności, nie wiem, naszego osobistego rozwoju, bo to wszystko jest dla nas bardzo ważne. Ok. To, co odchodzi, to, co się pojawia. Tutaj mamy buławy, miecze, kielichy, monety. To, co w głowie, czyli nadzieje, obawy i wynik.
A pojawia nam się tutaj w podstawie talii bardzo ciekawy paź. Paź buław. No jest tutaj duża, ogromna ciekawość i chęć rozpoczęcia czegoś nowego, tak jakby to było w atmosferze, jakby to takie było bardzo zaraźliwe. Tu jest ta nowość, ta, ta chęć właściwie zajrzenia komuś w garnek albo przez płot, albo zobaczenie czegoś zupełnie innego, co do tej pory robiliście i być może jest to takie, przepraszam, tak się złożyło, że auto mi się popsuło, więc miałam tutaj telefon od mojego mechanika. Okej. No i tak, tak jak mówiłam, ciekawość to pierwszy stopień do wiedzy. To też można tak tutaj podpowiedzieć. Potrzebujecie tego wglądu w siebie, w, w tą, tą taką radość tworzenia czegoś zupełnie nowego, bo to jest taka ekscytacja, tak? Takie, takie fajne. Coś się zbliża, coś jest w atmosferze. Może to też być jakaś inspiracja, nie wiem, z, od młodego człowieka, który jest wokół was. Mogą to być dzieci, które zainspirują, które będą wprowadzać taką atmosferę właściwie pogodnej radości, eksperymentowania i właściwie takiego podejścia, że jest co jest, szukam czegoś fajnego, ekscytuję się rzeczami prostymi, życiem, tak? Zaglądaniem sąsiadowi przez płot <laughs> też. Ok? Dobrze, popatrzmy co dalej. Tutaj nam się pokazała ósemka buław, która jest bardzo, bardzo popularna właśnie odkąd zaczęłam czytania. Praktycznie w każdym czytaniu jest ósemka buław, która mówi o pośpiechu, o jakimś takim bardzo szybkim, znaczy przychodzą informacje też, tak, bo tutaj mamy to nawet bardzo fajnie pokazane. Przychodzą informacje, których oczekujemy lub nie oczekujemy, albo właśnie informacje, które mogą nam dodać światła, albo coś zaciemnić. Jest to taka też bardzo szybka energia i sporo tego ognia, ponieważ mamy osiem buław. osiem to już jest dużo, to jest takie nasycenie. Mamy kogoś, kto otrzymuje informacje i ciekawe, co, co, co to jest za informacja. To informacje ważne, bo będą miały wpływ na przyszłość, tak? A w przyszłości mamy trzy buławy. No i jest to karta mówiąca o rozwoju, o wzroście, o planowaniu i o cierpliwości do tego, co zostało już jak gdyby zaplanowane, czy jakie, jakieś decyzje być może wcześniej, ponieważ tak, tą kartę poprzedzają dwie buławy, być może wcześniej coś było już, e, jakieś działania były podjęte, czy decyzje.
I teraz jest tutaj oczekiwanie i to jest bardzo pozytywne wypatrywanie sukcesu, tak? Wypatrywanie pogodnych dni i tego, żeby to wreszcie zaczęło coś, co, co macie akurat wokół siebie, jakąś sytuację, żeby to zaczęło się w jakiś sposób rozwijać, czy żeby może myśl, myśl, pomysł zaczął dojrzewać, żebyście mogli wzrastać. W środku natomiast ta energia mówi o tym, że to jest tak, że jeszcze czegoś tu brakuje. Brakuje jakiegoś elementu albo brakuje jakiegoś porozumienia, komunikacji, że nie, nie jest to do końca wszystko dograne. Więc zobaczymy jeszcze, jak, jak tutaj te obok karty wszystkie będą mówić. No głupiec jest, tak? Czyli właśnie jestem w sytuacji jakiegoś startu, właściwie wyjścia do, do, do takiego albo nowego świata, albo nowej podróży, w sensie takim, że zmieniam miejsce zamieszkania, bo głupiec jest cały w ruchu, cały szczęśliwy, e, idzie w nową ścieżkę, w nową drogę, e, nie przejmuje się za bardzo niczym e, i może rzeczywiście nie przejmować się tutaj tym, tą zapaścią e, i zignorować na przykład fakt, że w tym momencie trzeba by było jeszcze chwilę może poczekać. Więc jeśli macie jakiś pomysł na rozwój, na karierę i chcecie w coś wejść nowego, to być może zanim skoczycie w przepaść, zanim ruszycie w tą nową ścieżkę, warto poprzyglądać się temu, co jeszcze byłoby potrzebne, albo przynajmniej przeanalizować całą sytuację, czy cały pomysł, który przychodzi. Oczywiście macie tutaj wszystko, co jest potrzebne. Co ciekawe, w tej talii akurat głupiec patrzy właśnie wstecz, tak jakby mm, przyglądał się temu, co było wcześniej, albo tak jakby zwracał uwagę, czy patrzył na te informacje, które dostał, tak? I bazując pewnie na tych informacjach, po prostu chce wyruszyć zupełnie, zacząć coś od zera. Tak jakby mo- może to być nowa kariera. Może to być na przykład złożenie C V, wysłanie C V, może to być zarejestrowanie działalności gospodarczej, wejście w nowy związek, tak zupełnie, tak właśnie. Nie będę się przejmować, wydaje mi się, że to, co robię, jest w porządku, ale jak sama nazwa wskazuje, głupiec, tutaj on często jest taki właśnie nie do końca zorientowany w sytuacji, po prostu łapie taki powiew i rusza w drogę. A jak to się później będzie działo i co się potem będzie pokazywało w tej sytuacji, to już jest inna sprawa i inna <laughs> sytuacja, którą będzie rozwiązywał oczywiście później. <laughs> Tutaj mamy maga. A mag to jest z kolei zrobienie tego kroku i manifestacja. To jest ktoś, kto manifestuje, chce uruchomić ten wir energii, chce dać temu masę, tak? Chce dodać tutaj ciała do tego, co ma, do tego pomysłu, który ma. I tutaj patrząc w ogóle na ten układ głupiec, mag, tutaj jakieś informacje, to możemy potraktować jako przeszłość, która ma wpływ bardzo mocno na to, co się dzieje w tej chwili. Wielkie arkana, które mówią o tym, że dobrze, tutaj mamy prawo zmiany, mamy nawet jakiś, jakiś pomysł czy informacje, które przyszły, żeby można było ruszyć dalej, czy żeby można było coś tutaj zadziałać w nową stronę, właśnie, czy nową pracę, czy tak jak mówiłam, zrobić krok do przodu. Natomiast tutaj w teraźniejszości, za chwilę odkryję resztę kart, pojawiają się te dwa miecze, które nie do końca, jakby myśl, ta myśl nie jest jasna i klarowna. Coś tu jest związane, zresztą jeśli popatrzymy, to te dwa miecze akurat tutaj są mocno związane. One oczywiście mogą przeciąć, bo są ostre, tak? To mogą być słowa, jakaś taka, taki konflikt to może być, których tych słów nie można wypowiedzieć albo nie można ich w żaden sposób zrozumieć. Kiedy są dwie osoby i każda mówi, to praktycznie nikt nie słucha wtedy, tak? Bo mamy tutaj miecze, a miecze to komunikacja też, oprócz tego, że są to myśli. To mogą też być sprzeczne myśli. Na przykład jeśli ktoś, e, pojawia się przed nim okazja na sukces, e, a boi się na przykład, e, nie wiem, złożyć swoją ofertę. Teraz na przykład złożę moją, moje C V, moją ofertę, e, pokażę siebie, żeby zdobyć inne, lepsze stanowisko. To to jest właśnie ta sprzeczność w nas samych też, tak? Niemożność ruszenia do przodu. A tutaj energia popycha, tak jakby pokazuje się, przychodzi informacja, tu jest moc, żeby ruszyć i wymanifestować, a tu jest jakiś kłopot. Okej. No i mamy pazia kolejnego, pazia mieczy. I ten paź pojawia się nam w relacjach. Kolejna nowość, ale to też jest manifestacja na drzewie życia. Paziowie to są wszyscy w Malkut. Więc mam wrażenie, że tutaj jest, że takie słowo ciałem się stało, tak? Czyli jest idea i można powalczyć o tą ideę. Można iść i powalczyć, nawet jeśli nie, do, nie otrzymacie, czy ktoś nie otrzyma stanowiska, czy zostanie mu tak jakby od, dostanie odpowiedź odmowną, jakako, jakakolwiek by to nie była relacja, czy to w pracy, czy to w związkach, to nie ma się co przejmować, bo tu można zawalczyć, tu można podejść jeszcze raz, albo można poszukiwać odpowiednich słów, żeby, żeby się odnaleźć w tej sytuacji. Paź nie do końca ma doświadczenie, może nie czuć tej, tej siły przebicia i może czuć, że jeszcze jest za, na bardzo niskim poziomie, czy, czy potrzebuje jeszcze trochę praktyki, żeby otrzymać jakieś stanowisko, tak jak mówiłam wcześniej, gdybyśmy na to patrzyli. I tutaj te dwa miecze właśnie mówią o tej sprzeczności. Chcę, mogę, ale nie do końca czuję, że to będzie sukces, tak? A tutaj karty mówią, że to będzie sukces, że warto tutaj e, zrobić coś, nawet jeśli tutaj mamy jakieś wątpliwości, gdybyśmy patrzyli na nasz konflikt w, w nas samych, tak? Jeśli byśmy patrzyli na zewnątrz, to to może być e, brak porozumienia, e, nie, nie, niemożność e, odczytania właściwie energii. No i tutaj wasza karta, karta Skorpiona, śmierć w monetach, czyli tutaj, gdzie mamy ciało fizyczne, gdzie mamy pieniądze też. Wygląda na to, że tu może nastąpić ogromna transformacja, w sensie takim, że możecie sobie polepszyć na przykład waszą sytuację finansową. Jeśli na przykład wbrew temu konfliktowi czy, czy impasowi jednak dacie radę i pójdziecie za ciosem, to może macie szansę tutaj na sukces, tak? Zobaczymy jeszcze, co tutaj mówi nam karta nadzieje i obawy. <laughs> To jest naj, najładniejsza karta świat, właściwie jedna z najładniejszych, które pojawiają się w tych taliach Tarota. I ona pokazuje możliwość spełnienia, satysfakcji, takiego domknięcia wszystkich drzwi i poczucia, że tak, mogę osiągnąć sukces, mogę zdobyć wszystko to, co jest dla mnie ważne. Mogą to być właśnie jakieś laury, sukces, rozpoznanie przez środowisko, otrzymanie awansu, otrzymanie tej pozycji na przykład, na którą byście się chcieli zapisać, tak? Gdyby to była kwestia zapisania się na przykład na um, prośba o awans, to, ten, to, to, nie, to nie będzie odrzucona ta prośba. Um, no i zobaczmy wynik. Królowa kielichów. Um, Królowa kielichów to, to też wasza energia. To jest woda, to są uczucia, to jest takie zanurzenie się, przemyślenie, ale też raczej odczucie w ciele, odczucie w naszym wnętrzu Takiej głębi, takiej głębi, która jest mocno połączona z żeńskością, z księżycem, z czuciem raczej niż z myśleniem, tak? Dlatego tutaj ten umysł może was blokować. Jako konkluzję właściwie taką i patrząc teraz na wszystkie odkryte karty, to widzę, że ta dwójka w tym czytaniu akurat mówi o tym, że ten umysł jest tutaj przeszkodą w waszym rozwoju. Pójść, żeby pójść do przodu, musicie połączyć się ze swoją intuicją. Połączenie z intuicją pozwoli wam osiągnąć duży sukces, osiągnąć właściwie coś, co jest w zasięgu ręki, ale wasz umysł cały czas wam tak wprowadza taką sytuację, w której czujecie się bezsilni, że pójdę, a może nie pójdę, a może dostanę, a może nie dostanę. I tutaj rodzą się wątpliwości i właściwie tracicie swoją energię i tracicie taki zapał też do tego, żeby się gdzieś zapisać, czy żeby coś zrobić, żeby ruszyć do przodu, żeby zrobić pierwszy krok. Więc umysł w tym momencie to jest coś, co przeszkadza. Nawet powiedziałabym, mocno przeszkadza. Ok, zobaczmy jeszcze, w jaki sposób możemy tutaj sobie poradzić z umysłem, który jest w sprzeczności. <laughs> Poprzez wejście w jedność, wybranie, wybranie jednej opcji i możliwości i po prostu e, połączenie się z tą opcją. Wybranie e, to jest pójście za ciosem, tak jak tutaj mamy. Jest as, idę za ciosem, idę za jedną z wybranych myśli, idę po swoje, czuję się pewny, pewna siebie. E, wiem, że mogę tutaj dużo zdziałać i warto być odważnym, warto ruszyć po swoje, bo możecie tutaj rzeczywiście otrzymać nagrodę, możecie to poczuć w swoim jestestwie. Tutaj na pewno też chodzi o ciało fizyczne, oczyszczanie, bo karta Skorpiona, zresztą sami wiecie, to takie głębokie wejście w siebie. Poczucie, co jest mi teraz potrzebne, żeby móc oczyścić ciało i umysł przede wszystkim, wejść w jedność, wejść w ten potencjał, który się tu pojawia, bo mamy maga również, tak? Więc bardzo fajna energia, tylko trzeba ją umiejętnie wykorzystać. Trzeba zobaczyć, że jesteście całością, jednością i możecie wygrać bardzo dużo. Poeksperymentować, e, uczyć się czegoś nowego, e, nie bać się tych nowych rzeczy, nie bać się e, wyjść pomiędzy ludzi. Nawet jeśli czujecie się zablokowani, bo to czasem jest tak, że Żeby zdobyć wyższe stanowisko, to łączy się z tym większa odpowiedzialność i tutaj może to być przeszkodą. Może to też być tak, że chcielibyście komuś powiedzieć o czymś ważnym i nie bardzo wiecie, jakie, jakich słów użyć, w jakie, w jakie słowa ułożyć to wszystko, co, co macie do powiedzenia. I czujemy się nieraz właśnie zablokowani. Ta czakra gardła czasem wcale nie chce z nami współpracować. Ale to głównie wynika z tego, że nasz umysł podaje nam sprzeczne komunikaty. I teraz tak, opanowanie umysłu dla Was, czyli medytacje, ćwiczenia fizyczne, spacery, praca w ogrodzie, ale bez takiego skupiania się na umyśle, który gada, tak? Trzeba go uciszyć i najlepszy znaleźć sposób na zrobienie tego indywidualnie, ponieważ nie dla każdego będą to medytacje, nie dla każdego będzie to praca w ogrodzie, tak? Mogą to być inne rzeczy, słuchanie muzyki, czy kąpiel w wannie, tak? To jest każde, każdego indywidualna sprawa, ale na pewno można poprosić o to, żeby połączyć się właśnie ze swoim sercem, bo ono najlepiej nas poprowadzi właśnie do sukcesu, który jest w zasięgu ręki i do wzrostu, rozwoju. Jednocześnie możecie uzyskać tutaj e, ogromną zmianę e, w, w sobie, fizyczności też waszej. Ok, zobaczmy, jak to jeszcze się podsumowuje kartą wyroczni. Co tutaj jeszcze nam podpowie ta mała talia. Ok. Bądź w, w takim przepływie. Jestem w takim przepływie świata, czyli energii wszechświata. Płynę z energią wszechświata i zobaczcie, i płynę tutaj z prądem, a nie pod prąd. Przybywam, płynę zgodnie z tym, jak prowadzi mnie wszechświat. Czyli nie pracuję przeciwko sobie, czyli wyciszam swój umysł, daję się prowadzić sercu i energii wszechświata do tego, co jest mi słusznie przynależne i nie, nie, pod, jakby nie pozwalam na to, żeby mój umysł um, minimalizował mnie, tak? Zminimalizował moją wartość, bo bardzo często tak jest, że do, dopieprzamy sobie, że tak powiem, tak? Mówiąc, że o, jestem, właściwie to się nie zapiszę tam, albo nie pójdę, bo hmm, co inni pomyślą, a może to nie jest fajnie, a może to niedobrze.
Więc tutaj o to chodzi, żeby pójść z prądem. Jest, pojawia się fala, pojawia się przepływ takiej fali z, właśnie od wszechświata, to łapmy tą falę, idźmy z tym prądem i popłyńmy po sukces, tak myślę. Co jeszcze tu patrzę w międzyczasie, co tutaj ta autorka jeszcze chciała dodać, bo ona czasem ma takie pytania fajne. Aha, being in the flow, ok. Także nie zastajmy, nie zastanawiajmy się za bardzo. Ona tutaj pisze też, tak jak ja powiedziałam, płyńmy z prądem, a nie pod prąd. Pozwólmy, żeby nas niosło i żeby ten właśnie prąd rzeki czy tej energii prowadzący z wszechświata, on dyktował nam kierunek, w którym będziemy płynąć. Jeśli jesteśmy tak naprawdę w tym przepływie, to nie musimy niczego pchać, nie musimy czuć takiego, takich trudności czy jakiegoś wysiłku, bo jakby dostajemy popchnięcie samoistne, tak jakby wszystko działo się bez wysiłku, tak jak ma się dziać. Są sytuacje w życiu waszym, które będą same wchodziły w, w odpowiednie miejsca, tak jak puzzle będą pasowały do siebie, jeśli tylko pozwolimy um, odpuścić kontroli umysłu. Także to może też Wam pozwolić przepłynąć obok różnych y, przeszkód, ominąć je zwyczajnie po prostu, y, przestać krytykować siebie i innych. Także być wdzięcznym za to, co dostajecie od wszechświata. I bycie wdzięcznym może przynosić więcej i coraz więcej y, dobrych fal takich, które poniosą nas jeszcze dalej i jeszcze, y, i jeszcze lepiej. I pozwólmy, żeby wszechświat nas wspierał. To też jest bardzo ważne. I teraz tak, można się też zastanowić, są takie pytania, czy jest coś, co zatrzymuje możliwości adaptacji do sytuacji w moim życiu? Co mnie tutaj powstrzymuje? Jeśli tak, to jak mogę przejść poza, poza te, te obciążenia czy ograniczenia? Co jest najbardziej ważne w moim życiu? Co, od czego powinienem czy powinnam odejść, czy odpuścić? I mogę na przykład popłynąć zupełnie w innym kierunku, tak? Może w pracy, może w domu, inaczej się zachowujemy, coś innego możemy wprowadzić, jakieś zmiany. Czy cały czas czuję kontrolę, czy czuję, że muszę zostać i kontrolować całą sytuację? I czy, i czy to rzeczywiście ta kontrola tej sytuacji służy mojemu dobru? Tak mniej więcej to tutaj przedstawiam.
Czy to rzeczywiście nam służy? Że mamy tutaj jakąś zagwozdkę i myślimy sprzecznie? No właśnie. Tak Was zostawię z tą, z tą myślą, z, tą, z tym czuciem i z tym faktem, że cały wszechświat Wam sprzyja. Pozwólcie odpuścić kontrolę i pozwólcie płynąć sobie zgodnie z prądem, a nie pod prąd. Miłego bardzo Wam życzę sierpnia i do usłyszenia w czytaniach na wrzesień. Pozdrawiam.